Na tą chwilę, jeżeli robię szkolenia płatne, nie mam problemu, żeby zebrać 200 czy 250 osób. Pokój mam do 500, więc jest bufor. Na szkolenia darmowe, godzinne, z fajnego tematu jestem w stanie zebrać 500 osób bez problemu. Samir Kayyali, jestem doradcą podatkowym. Również działalność szkoleniowa jest mi bliska w zasadzie od zawsze. Początek, czyli lata 2014-17, więc korzystałem z różnych platform, nie? Które z Zooma, jakieś takie programy na Maca miałem, różne. Natomiast od pewnego czasu, odkąd ClickMeeting wprowadził funkcję płatnych webinarów, czyli jest możliwość połączenia z programem do fakturowania, sam używam fakturowni, więc to, że ClickMeeting się z nią łączy, jest dla mnie mega wygodne. Szybkie płatności, PayU, Stripe, też używam tych platform. Więc dzisiaj to, że mogę zrobić szkolenie płatne, które jest sprzedawane w formie tokenów, czyli klient nie może linka nikomu dalej wysłać, jedna osoba płaci, jedna ogląda. Płatności są szybką płatnością, faktura się wystawia z automatu, więc dla mnie to jest bardzo wygodne. Czyli ja się mogę skupić na tym, na czym się znam, czyli na szkoleniach podatkowych, a całą resztę mam zrobioną, tak? Dostaję, po prostu wchodzę o określonej godzinie, którą wcześniej ustalę na webinar, tam już są ludzie, czekają na mnie, każdy z nich, jeżeli tu jest, zapłacił, więc nie muszę się bawić w windykację, dostał fakturę, więc nie muszę się bawić w faktury, więc to jest dla mnie mega wygodne, że wszystko się odbywa z automatu. No 5% prowizji bierze oczywiście ClickMeeting za to, ale dla mnie to jest warte tego. Ale również trochę dla zabawy skorzystałem z funkcji donate'ów. Miałem chyba wtedy ze 180 osób na takim darmowym webinarze. Powiedziałem do nich, słuchajcie, zapłaćcie, jeżeli wam się to podoba, co robię i chcecie mnie tam jakoś symbolicznie wynagrodzić, to skorzystajcie z takiej funkcji donate, tu możecie zapłacić, jest to przyjemne, szybkie, wygodne. I prawie, że połowa osób skorzystała z tej funkcji. Dla wielu ludzi, dla których wasza wiedza jest warta często więcej, nie będzie to żaden problem. Będą czuli, że czymś tam was wynagradzają. ClickMeeting słucha ludzi, osobiście jest dla mnie czymś, czym dla taksówkarza jest samochód, czyli po prostu narzędziem pracy, więc pozdrawiam bardzo serdecznie. Do zobaczenia, moi drodzy.